A mówiąc o medycynie chińskiej, może przypominasz sobie jakieś takie historie na przykład właśnie z tego, jak się leczyłeś w Chinach tą medycyną chińską, ze chińskich szpitali, które mógłbyś tutaj opowiedzieć, żeby jakby to pokazać to podejście właśnie Chińczyków.
Mhm. Tak, z, y, mam dwie fajne historie.
Mhm.
Pierwsza była na początku mojej podróży, gdzie trafiłem do szpitala, no tak naprawdę z jakimś tam przeziębieniem, jakimś takim dosyć podstawowym problemem. No i na wejściu jakby lekarz dał mi wybór, czy chcę się leczyć medycyną zachodnią, czy wschodnią.
Mhm.
Od zawsze interesowałem się takim holistycznym podejściem do zdrowia, naturalnym podejściem do zdrowia, więc no wybrałem oczywiście medycynę wschodnią, jeszcze wtedy nie wiedząc dużo o niej. No i okazało się, że położyłem się na leżance, dostałem akupunkturę, domek z moksą na brzuch, nawet jakieś punkty miałem na uszach rozkrwawiane.
Mhm.
No i to mnie bardzo zaintrygowało, bo no po pierwsze było to dosyć ciekawe, no oczywiście coś wiedziałem o, o akupunkturze, ale na przykład o moksie jeszcze wtedy nie wiedziałem, o rozkrwawianiu punktów też wtedy nie wiedziałem.
Mhm.
No ale muszę przyznać, że bardzo szybko pomogło, że no dos- dosłownie następnego dnia się już czułem dobrze.
Mhm.
I jak później miałem szansę, no to jeszcze wracałem właśnie po tą jedynie medycynę, w, po, po leczenie dokładnie w, w, w nurcie medycyny wschodniej.
Wschodnie. Mhm.
Co ciekawe, czasem też się dostawało zioła i to też było bardzo fajnie przemyślane, bo, przemyślane, bo jeśli człowiek nie chciał gotować sam tych ziół, to można było zamówić w aptece, żeby oni to ugotowali, poroz, porozlewali do takich małych pojemniczków i po prostu po godzinie dwóch można było odebrać na dziesięć dwadzieścia dni po prostu już ugotowane zioła.
Mhm. Mhm.
Więc zdecydowanie ten.
To też bardzo wygodne faktycznie. No i miałeś ten komfort, że widziałeś efekty od razu, więc na pewno to też zachęciło do tego, żeby iść w tą stronę, prawda?
Tak, tak. Tak, żeby to jakby zagłębiać wiedzę o tym i, i rozwijać się w tym kierunku.
Mhm.
A, a drugi przypadek już był y, dwa lata temu, jak wróciliśmy do Chin z Olą na targi y, i przez podróż samolotu po prostu zaczęło mnie gardło boleć, no bo niestety klimatyzacja, wiadomo, zmiana też y, dosyć duża, y, jak chodzi o pogodę w Chinach i w Polsce.
Mhm. Tak. Mhm.
Mm, więc jak wylądowaliśmy, szybko znaleźliśmy akupunkturzystę, wtedy już nie szpital, tylko po prostu prywatny, prywatny gabinet.
Mhm.
I tam nam się udało po chińsku. Na szczęście okazało się, że jeszcze jakoś po chińsku potrafimy rozmawiać, bo jednak trochę nie używaliśmy tego języka, ale udało nam się dogadać z nią jakby w czym jest problem.
Mhm.
No i wtedy też miałem to rozkrwawianie punktów na palcu. Trochę bolesne, muszę przyznać. Nawet nie samo kłucie, tylko to, że po prostu tej krwi jednak chciała trochę upuścić, bo ja się spotkałem w Polsce z upuszczeniem krwi z palca, ale to raczej było no, krew tam kropla dwie.
Mhm. Mhm.
Tam się starali więcej tej krwi upuścić. Ale faktycznie podczas nawet zabiegu przeszły, przeszły mi już taki mocniejszy ból gardła i wieczorem tego dnia po prostu czułem się dobrze.
Mhm.
Więc no, następnego dnia na targach mogłem z powrotem rozmawiać i się nie bać.
Czyli tutaj właśnie ta znajomość języka pomogła, prawda?
Zdecydowanie tak, tak, żeby wytłumaczyć przynajmniej wstępnie, w czym jest problem, bo no, tak jak na początku podróżowaliśmy, to oczywiście język migowy i mniej więcej starać się, tak, dokładnie, to, to tutaj no zdecydowanie przyspieszyło to proces.
Mhm. Tak, każdy tak zaczyna. <laughs>